Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mam dzisiaj dla Was taki krótki filmik. Zaczęły się wyprzedaże i chciałam Wam pokazać szybciutko, co kupiłam, dlatego że może ktoś z Was jest zainteresowany, nie wiem, może chcecie coś tam kupić sobie. Głównie to będą zakupy z Bath & Body Works tak naprawdę tylko, dlatego że tam już zaczęły się wyprzedaże takie do 50% z tego, co widziałam. Ja byłam zainteresowana tylko jedną linią tak najbardziej i bardzo się cieszę, że była przeceniona, także pokażę Wam, co znalazłam. I tak, to jest linia, to jest edycja limitowana. Wydaje mi się, że jakaś taka chyba na wakacje. W każdym razie to jest zapach Sun Violet Lily. I kupiłam balsam do ciała i mgiełkę zapachową. Uwielbiam te zapachy i strasznie mi się spodobał. Mam jeszcze żel pod prysznic. Kiedyś Wam go chyba nawet pokazywałam. Uwielbiam ten zapach. Tak mi się spodobał na wakacjach, że stwierdziłam, że muszę go kupić jeszcze zanim właśnie go wycofają, bo to jest edycja limitowana. Także mgiełka była przeceniona z 69 na 37, a balsam z 49 na 27, także mam już komplet. Kolejne rzeczy to już takie głupoty będą. Olejek zapachowy o zapachu Mahogany Teakwood. To jest taki męski zapach i ja go już kiedyś pamiętam. Kiedyś już chyba wąchałam świeczkę o tym zapachu, ale jakoś tak nie zdążyłam chyba jej kupić czy coś i teraz był olejek właśnie, chyba jakaś taka edycja zimowa mi się wydaje. Bardzo ładnie pachnie, także skusiłam się i on kosztował 10 zł, z tego co pamiętam chyba z 17,90 jakoś tak, one mniej więcej tyle kosztują. I kupiłam też taki odświeżacz zapachowy do auta. Ten był przeceniony z 15 zł na 9,50 i zapach mam Winter. Ja mam też olejek o tym zapachu, bardzo mi się podoba, a akurat te były przecenione, więc stwierdziłam, że wypróbuję, zobaczę, jak one w ogóle sprawują się w aucie i on kosztował 9,50, a jego normalna cena to 18 zł. Także wszystko było przecenione z tego, co widzę, tak mniej więcej 50%. Jeszcze tak naprawdę kupiłam jedną sukieneczkę, kupiłam sukienkę dla mojej bratanicy. Także to jest sukienka z H&M-u. Bardzo mi się spodobała. Ona nie była na przecenie, ale kosztowała 20 zł, także no nie mogłam się oprzeć, jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. To już wszystkie zakupy, takie małe, tak jak mówię, no to taki krótki filmik, bardziej informacyjny. Jeżeli jesteście czymś zainteresowani w Bath, to myślę, że teraz jest dobra okazja, żeby pójść, dlatego że asortyment jest jeszcze naprawdę duży, bardzo dużo zapachów, ten towar nie jest naprawdę przebrany, także jeżeli jesteście zainteresowani, to naprawdę polecam. Jeszcze widziałam, że w Aldo zaczęła się już wyprzedaż. I w niektórych sklepach widziałam, że już jakby przygotowywali się, że układali tam niektóre rzeczy właśnie tak jak to jest na wyprzedażach, że nie wiem, torebki razem, bluzki razem, ale to tak naprawdę niewiele jeszcze sklepów, także zobaczymy. Ja na pewno jeszcze będę <laughs> chodziła po sklepach, po wyprzedażach, zobaczę, czy coś jeszcze znajdę, czy będą jakieś okazje fajne. I na pewno jeżeli będą, to Wam o tym powiem. Dajcie znać, czy takie filmy Wam się w ogóle podobają, takie krótkie, informacyjne. I ja tak naprawdę zaraz zmykam do pracy, jest godzina 7 rano i <laughs> to jest wielkie poświęcenie z mojej strony, że nagrywam o tej godzinie film. Także zmykam do pracy i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego. Pa!